Obecnie 22% Polaków spłaca jakieś zadłużenie. Najczęściej jest to pożyczka gotówkowa. Około 11% Polaków zadeklarowało, że spłaca obecnie takie zadłużenie. Drugi w kolejności jest kredyt ratalny, kredyt hipoteczny. Około 3% Polaków spłaca zadłużenie u swojej rodziny lub znajomych. Można stwierdzić, że osobami najbardziej zadłużonymi są osoby w wieku 29-39 lat, czyli te osoby, które jeszcze budują swoje gospodarstwo domowe. One są najczęściej obarczone kredytem hipotecznym. Znaczna część, około 14-15%, spłaca też pożyczkę gotówkową. Wyniki naszego badania w pewien sposób potwierdzają stereotyp dotyczący tego, że to mężczyźni przynoszą pieniądze do domu. Około 16% mężczyzn posiada pożyczkę gotówkową, natomiast w przypadku kobiet ten odsetek wynosi tylko 11%. Jeżeli chodzi o poziom zadłużenia i wykształcenie, tak naprawdę nie widzimy różnic w poziomie zadłużenia. Na pewno jest różna struktura tych długów. W przypadku osób z wyższym wykształceniem znacznie częściej, prawie dwukrotnie częściej notowaliśmy osoby z zadłużeniem kredytem hipotecznym. W przypadku osób z niższym wykształceniem znacznie częściej mamy do czynienia z pożyczką gotówkową. Analizując wyniki badań, można dojść do ciekawego wniosku. Okazuje się, że osoby zamieszkujące wieś lub małe miejscowości, takie do 50 tysięcy mieszkańców, coraz chętniej konsumują. Udział osób, które obecnie spłaca kredyt ratalny, wynosi około 6%, co jest ponad dwukrotnie wyższe niż w przypadku dużych i średnich miast. Widać, że osoby te chętniej kupują teraz telewizory, dokonują zakupów na raty. Okres świąteczny tradycyjnie jest okresem, kiedy chętniej bierzemy pożyczki. Pamiętajmy jednak, że zanim zaciągniemy pożyczkę, musimy się zastanowić, czy stać nas na to, żeby ją spłacać. Biorąc pożyczkę, sprawdźmy swojego pożyczkodawcę, przeczytajmy umowę, zapoznajmy się, z jakimi opłatami karnymi możemy się liczyć w przypadku problemu z płatnością poszczególnych rat.